Słuchaj go, weź go wrzuć do tego, do śniegu.
Ty wiesz co? Ja bym się wstydził w tym momencie.
Nie będziesz padał?
No nie, się zastanawiam. Nie, dobrze się zapiąć, może napierdalać się.
No to pa, dobre światło teraz jest.
To patrz, nagrywaj silnik.
Jest.
Masz?
No.
Tak świeci, o tak pod koniec tej górki, nie?
O, tam, o. Tak, o tak.
Tego skosu.
Tak.
Dobra.
Bo ja muszę się rozpędzić.
No, dobra, dawaj.
Trzymaj.
Dawaj, no.
Ujęcie pierwsze. Pyk.
No.
Zapinane kieszenie? Zapinane.
Dawaj, będziesz miał w wolnym tempie film.
Jaką figurę chcecie?
Na kapsułę.
Podwójnego małysza.
Nie, 4 tulupy i 10 salt.
No gdzie tak daleko? Nie, to nie tu.
Nie, to ja...
Nie, no gdzie, no gdzie?
Panie kolego,
Gdzie masz wyjść? Ja ci tutaj rysuję. Gdzie masz kurwa spać?
patrz, on ci narysuje, gdzie masz paść i...
Nie, bo się rozpędziłem, patrzę za daleko, to tylko na...
O tu o!
O tam o, no, masz tam wpaść i na główkę, tak jak wtedy.
O tu o masz spać.
Czekaj.
Ale to tak, przejdziesz tam?
Tu będziesz miał kamerę tak jak na windsurfingu śmigają, tak samo kamera ta śmiga.
Tak. Czyli co mam na Małysza i co zrobić?
Będziesz miał wszystkie ujęcia, musisz salto przynajmniej w górze walnąć i głową się wbić.
Nie, tu nie, tam nie na Małysza.
Się wbij tak sztywną głową. <coughs> To było też bardzo dobre. A teraz na główkę. A stamtąd.
Pierdalaj.
No weź.
Wystarczy, kurwa, wystarczy.
Mało. O teraz stamtąd. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
O jebana. Kurwiel jebany.
Ale mordo się. Patrz, taki ja kurwa cały cieknący.
Tu, bo kurwa. O, jak się nagrywa! O!
Huh.